Solidarni nasz jest ten dzień, a jutro jest nieznane, lecz dzielmy tak.
Co możemy, tak? Chodźmy w takim razie. Tutaj, tutaj złożymy kwiaty. Nie, tam tu? Dobra.
Tak robisz, jakbyś tu pierwszy.
Że tutaj?
No.
Przecież tak jest krzyż.
Ale coś nie widzi.
Ale w każdym razie nie ostatni.
Złóżmy też.
Proszę nie to.
Ile ich jest?
Może pięć.
Wymyśliłem, że to, żeby to wygląda było pięć, a tu cztery.
Mhm.
Tak, tak, tak. Tu pięć, a tu cztery. Posłuchajcie, oddajmy hołd pomordowanym górnikom szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego, którzy oddali życie także za nas, broniąc po prostu wolności. Ja przeczytam nazwiska tych górników, którzy tutaj szesnastego grudnia, mniej więcej po godzinie jedenastej, chyba pierwszy, o jedenastej trzydzieści pierwszy z górników poległ. To zginęli górnicy Józef Czakalski, Krzysztof Giza, Ryszard Gzik, Bogusław Kopczak, Zenon Zając, Zbigniew Wilk, Andrzej Pełka. Kolejni dwaj zmarli w szpitalu, nie odzyskali przytomności. To Jan Stawisiński i Joachim Gnida. Poza tymi poległymi chyba dwadzieścia trzy osoby, o ile pamiętam, Stasiu mi pewnie powie, który jest tutaj najważniejszą osobą tutaj dla nas, zostało rannych. A w tym miejscu pomnik jest postawiony, gdzie ten wyłom został zrobiony.
Tu, był, tu była barykada, tu był dwójka. Dla ciekawości jeszcze, ponieważ jesteśmy na zewnątrz, na tym skwerze mieściło się stanowisko dowodzenia. Obok dowodzącego było przygotowane stanowisko karabinu maszynowego.
Nie.
Oddziały milicyjne nacierały na nas z trzech kierunków z zadaniem wyparcia wszystkich strajkujących przez ten wyłom tutaj w bramie, to była brama wjazdowa, przez tą bra- rozbitą bramę mieli nas wypychać na ulicę pod lufy karabinów maszynowych. I w ten czas liczba rannych, śmiertelnych na pewno by była.
Byłaby większa.
Ale to się nie powiodło. Pomogła nam w tym jedna z najbardziej bohaterskich kobiet, która uczestniczyła w strajku, nie będąc pracownicą kopalni, była to pani doktor Urszula Wende z sąsiedniej dzielnicy. Przybyła tutaj, żeby wspomóc swoich kolegów lekarzy i to ona na taką desperacką akcję się rzuciła. Przekroczyła tą barykadę, doszła do dowodzącego i przedstawiła mu, że w tym momencie już jest, są zabici i ranni. Wtedy pada rozkaz przerwać ogień. I to nas ocaliło od większych strat, bo na pewno gdyby tylko otworzono ogień z tego karabinu, a gdybyśmy jeszcze ulękli się atakujących zomowców i wyszli na ulicę, no to na pewno by liczba ofiar by była dużo, dużo większa. Na szczęście udało się temu zapobiec. Strajkujący byli na tyle zdyscyplinowani, że to, co przyjęliśmy na wstępie strajku, że strajkujemy na terenie kopalni, pod żadnym pozorem nie wychodzimy na zewnątrz, to się udało dotrzymać do końca, mimo presji, nacisków ze strony atakujących nas sił milicyjno-wojskowych. Teraz przekonają, o ile jesteśmy do przodu. Nie udało się tylko zrobić jednego, bo nazwa jest Śląskie Centrum Wolności i Solidarności. Ale jak to zwykle w Solidarności bywa, każda komisja jest sama dla siebie, gromadzą dokumenty, komisje znikają i dokumenty również. A myśmy po to tą placówkę założyli, żeby tu zbierać wszystko. No jest to problem. Jest to problem do tego, że też musimy walczyć z tą pamięcią ogólnopolską. Jak będziemy zwiedzać ekspozycje, są takie miejsca, gdzie niektórym się oczy otworzą, bo się okaże, że wcale nieprawdą jest, że Centrum Solidarności było na Wybrzeżu, że tam się wszystko zaczęło, bo to jest nieprawda. My tą prawdę tutaj pokazujemy, łamiemy stereotypy, a jeżeli coś nam umknęło, macie wiedzę, macie taką wiedzę, to liczymy na to, że zostaniemy poprawieni, bo nasza placówka się rozwija. Tak jak już wstępnie mówiłem, przejmujemy następne budynki, to będzie wszystko połączone w jeden kompleks.
Nie wiem, jak nam się to uda zrobić, ale prawdopodobnie w tym roku zaczniemy pierwszy urlop. To tylko wszystko zależy od dyrektora.
Kasy.
Ale zauważcie, że nie dał mi głosu, nie? Ani słowa nie, nie mogę powiedzieć, to tylko, tylko on mówi. Słuchajcie, witam was serdecznie, ja tylko parę zdań oddam was Stasiowi. To jest jedyna taka instytucja w Polsce i to jest chyba najważniejsze, żeby mieć tą świadomość, gdzie mamy pewien taki element przekazywania pokoleniowego. Jak Państwo widzą, Stasiu i cała reszta Społecznego Komitetu tutaj działała, miała niewielką Muzeum Izby Pamięci Kopalni Wujek, a później zdecydowali się oddać to w młodsze ręce, czyli kolejnemu pokoleniu. Ja jestem reprezentantem tego pokolenia tak naprawdę dzień dzisiejszy, choć też już e, mamy rocznik, tak, Solidarności, czyli czterdzieści cztery lata, ale to już też powoli trzeba szykować kolejne pokolenie, które przejmie tą instytucję, po to, aby pokazać dalej.
Emerytura wyciąg, górniczo.
Ale taka jest prawda, pokolenia się zmienia co dziesięć lat. Taka, taka jest rzeczywistość, oni muszą wyrastać w pewnych wartościach z informacjami po to, aby mogli przekazać je dalej. Na tym polega pokazywanie historii i budowanie tej pamięci. Od tego trzeba zacząć. Dlatego najważniejsze jest to, że to jest właśnie jedyna taka instytucja, gdzie ta współpraca międzypokoleniowa całkiem dobrze funkcjonuje. Oczywiście Stasiu rządzi, nie? I krzyczy. Ja się z nim nie zgadzam za każdym razem, ale ten dialog mimo wszystko jest prowadzony, a to jest chyba w tym wszystkim najważniejsze, żeby te granice sobie jakoś poustawiać i one tutaj działają. I to jest, mi się wydaje, największy sukces tej instytucji, bo po prostu ona dzięki temu może dobrze pracować. Ja już, ja już nie, się nie odzywam, już może dodać.
I jeszcze, jeszcze chciałem Ci przedstawić byłego posła, ministra Edka Nowaka. Nie wiem, czy znasz.
Oczywiście słyszałem.
Gdzieś, a, słyszę.
Witam serdecznie.
No to się...
Przede wszystkim solidarnościowca i więźnia politycznego.
To najważniejsze.
O tym, o tym po tym. To co?
Do roboty.
Brawa dla pana dyrektora.
Brawo, brawo. Co?
Zawsze mamy taki podział, bo tak widzicie Państwo, jak Stasiu kiedy ciężko chodzi, że ja zaczynam z grupą tu, poziom minus jeden i to chodzimy, jak już zaczyna się pacyfikacja kopalni, czyli piętro wyżej, to już wtedy Stanisław przejmuje grupę, ale że jesteśmy tacy szczególnymi gośćmi, więc Stasiu się mobilizuje i, i idzie z nami, no.
Tak, tak, tak.
Idzie z nami, także nie będę mu wchodził w paradę, a jak już
Proszę bardzo.
Dobrze, że się zmobilizuje.
dlatego będę, jak się zmęczy, to wtedy go tam, wtedy go podejmiemy.
Dobrze się mobilizuje.
No, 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 no. Jak przyniosę krzesełka,
To, co lubicie najbardziej.
Andrzej, odsłoń Staszka.
Dobra, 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 dobra. To, co lubicie najbardziej, P R L.
to tutaj jest.
I pomieszczenie to jest nazwane żelazną kurtyną.
Proszę bardzo.
Za waszymi plecami ta żelazna kurtyna się znajduje. Jeżeli nie wierzycie, możecie, jak to gadają po śląsku, poklupać po tym.
Ale to jest właśnie podział Polski, podział Europy po drugiej wojnie światowej i temu też służy ta mapa, która jest interaktywna. Będziecie Państwo mogli uczestniczyć w odkrywaniu Europy na co dzień. Włączymy tylko aparat, aparaturę.
Dobra, to się to włączę, włączę, dobra, dobra.
Chciałbym tylko powiedzieć, że tam w tym małym okienku podświetlonym
Po drugiej wojnie światowej wyniszczona Europa zostaje podzielona żelazną kurtyną.
mieści się pamiątka z Katynia.
Po jej dwóch stronach rozwijają się zupełnie odmienne światy, podlegające wpływom rywalizujących mocarstw. Zachodni świat kapitalistyczny tworzą wolne, demokratyczne państwa, wśród których dominującą rolę odgrywają Stany Zjednoczone Ameryki Północnej. Wschodni, a wraz z nim również pozbawiona suwerenności Polska, czy tego chce, czy nie, dostaje się do strefy wpływów Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich. Jedną władzę totalitarną, nazistowską, zastępuje inna, komunistyczna. Więzienia i obozy wypełniają się przeciwnikami nowego reżimu. Przez prawie pół wieku w Polsce niepodzielnie rządzi komunistyczna Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, P Z P R. Swobody obywatelskie są ograniczone, a całość gospodarki pozostaje w rękach państwa. Partia wszystko wie i widzi. Dąży też do narzucenia obywatelom tego, co mają robić, myśleć i w co wierzyć. Partia kontroluje prasę, radio i telewizję, roztaczając przed obywatelami wizję rozkwitu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, P R L, w sojuszu ze Związkiem Socjalistycznych Republik Sowieckich. Społeczeństwo jest odcinane od informacji z Zachodu.
Mówiąc w Lipsku, ci zaczęli się nam spotkanie. Tak. Widziałem ten kościół, chór protestancki, tam się zaczęło. To krzywopusta była bardzo uchachana, była to założenia to było. Ale potem, y, pamiętacie, oni chodzili po ringu Lipskim, prawda? Za każdym razem defilowaliśmy Siedzibą Bezpieki. Siedzibą Bezpieki. To jest też muzeum. Tak, to jest
No i my tu, my tu mamy jeszcze ciekawą, ciekawą rzecz.
Także to wyglądało
Są wystawione pamiątki z Katynia, z, z grobów śląskich policjantów i przekazane nam przez rodzinę policjantów. I zapraszam do P R L-u.
Należy się ukłonić tej galerii naszych mężów opatrzności. Jest to jedno miejsce, gdzie można deptać ten znaczek.
O, to, to, chętnie podepczę.
O nie, A ja nawet tak.
Zapraszam do P R L.
Nie.
Powinna taka być gra.
Polacy są zmęczeni systemem, w który wierzą już tylko nieliczni. Równie niewielu wierzy w sens oporu. trzydzieści lat komunistycznych rządów przekonało społeczeństwo, że wszelkie objawy niezadowolenia są tłumione, a próby buntu brutalnie zwalczane przez władzę. Rozbudowany aparat represji budzi powszechny strach.
Mówię, tu też jest.
Nad wszystkim góruje posępny cień w kraju powstają organizacje opozycyjne, Ruch Obrony Praw Człowieka i Obywatela oraz Komitet Obrony Robotników. W grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku na Dolnym Śląsku zostają powołane pierwsze w kraju wolne związki zawodowe zajmujące się obroną praw i interesów pracowników.
Data, data
Powodując wzrost niezadowolenia społecznego i niechęć do władzy komunistycznej. Podwyżki cen żywności w lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku doprowadzają do pierwszych strajków w Świdniku i Lublinie. Robotnicy i pracownicy transportu przerywają pracę, a rządzącym na krótko udaje się rozładować sytuację obietnicą podniesienia płac.
Niezadowolenie narasta. czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku na wieść o zwolnieniu z pracy Anny Walentynowicz wybucha strajk w Stoczni Gdańskiej. Stoczniowcy okupują zakład. Właśnie tam rozgrywają się najważniejsze wydarzenia, zwane dziś Sierpniem osiemdziesiąt. Na czele strajku staje Lech Wałęsa. Po raz pierwszy pojawia się również nazwa i logotyp Solidarności. Pod bramą stoczni zbiera się kilkutysięczny tłum. Przyjeżdżają zagraniczni dziennikarze. Wydarzenia relacjonuje na bieżąco nadające z Monachium Radio Wolna Europa, którego słuchają rzesze Polaków. Państwowe media próbują pomniejszyć skalę i znaczenie protestów, jednak postępu strajków nie da się już zatrzymać. W kolejnych dniach dołączają do nich setki zakładów w całym kraju. Strajkujący zgłaszają szereg postulatów związanych z poprawą warunków pracy. Jednak ich głównym żądaniem wobec władzy jest zgoda na rejestrację niezależnych od partii komunistycznej związków zawodowych przyszłej Solidarności.
Na lewą stronę zapraszam.
Na przełomie sierpnia i września do strajku solidarnościowego przyłączają się kopalnie, huty i fabryki województwa katowickiego. Po raz pierwszy w historii P R L-owskiego reżimu władza komunistyczna ugina się i przyjmuje żądania strajkujących, podpisując porozumienia w Szczecinie i w Gdańsku oraz kolejne w naszym regionie, w Jastrzębiu-Zdroju i Dąbrowie Górniczej.
I na tym ryle węgla można prześledzić sobie historię strajków w całej Polsce.
Droga do powstania niezależnego samorządnego Związku Zawodowego Solidarność zostaje otwarta.
Pięknie, geniusz Jarek.
Podpisanie porozumień i powstanie Solidarności to początek okresu względnej swobody i wolności w Polsce. Solidarność w krótkim czasie przeistacza się ze związku zawodowego w masowy ruch społeczny skupiający około dziesięciu milionów Polaków. Związkowa prasa na czele z tygodnikiem Solidarność skutecznie łamie monopol informacyjny partii komunistycznej. We wszystkich przedsiębiorstwach, w zakładach pracy, instytutach badawczych i na uczelniach powstają struktury Solidarności.
Na fali radości i w nadziei na zmiany aktywizują się też inne grupy społeczne, studenci i rolnicy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku po raz pierwszy od trzydziestu pięciu lat obchodzone są Święto Konstytucji trzeciego maja i Święto Niepodległości. Powstają zalążki oficjalnie nielegalnych ugrupowań politycznych, których członkowie wysuwają postulaty swobód obywatelskich, wolności politycznej i gospodarczej. Rządząca do tej pory niepodzielnie P Z P R z dnia na dzień traci kontrolę nad społeczeństwem.
Jedną informację zmienimy. No tutaj w gablocie mamy sztandar. Pierwszej komisji
Pomimo ciemności i niepewności, przy ograniczonym dostępie do pożywienia i w obliczu pogłosek o planowanym zalaniu kopalni, opór górniczy trwa. Wspierani przez krzewiących nadzieję kapłanów strajkujący trwają w oporze w Wigilię i święta Bożego Narodzenia, rozłączeni z rodzinami. Wierzą jednak, że odniosą zwycięstwo, a stan wojenny zostanie zniesiony. Na powierzchnię wyjeżdżają dopiero dwudziestego ósmego grudnia, śpiewając hymn narodowy i modląc się do świętej Barbary. Wielu z nich zostaje zwolnionych z pracy, aresztowanych bądź internowanych.
Ja bym prosił, żeby Państwo podnieśli się do przodu.
Strajki w innych zakładach są dużo wcześniej brutalnie tłumione przez oddziały ZOMO.
Modlić świętą Barbarę i na chwilę pomodlili się
Wszystko zaczyna się tuż przed wprowadzeniem.
Tu jest obudowa.
To co tutaj się